Robisz? Wirażka z grubej rury! Uuu, mordę jeża!
Brudny zaprojektany.
Wirażka. pięćdziesiąt złotych.
pięć złotych. Widziałeś, jaka jest afera z Mima Olgierdano na Twitterze? Teraz Wójcik zrobił lajta, na którym podali adresy żony Storcha i szkołę, do której chodzą jego dzieci, wyzywają go od lateksu.
Ale kto to jest Stor? Ja nie w ogóle... Sorry, ale ja nie kojarzę w ogóle tematów. Ja naprawdę się od tego odpiąłem.
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Karma wróciła, pięć złotych.
Zacierają sobie ręce, bo mają
Kowalscy! Kowalscy weszli, Kowalscy
Brudny zaprojektany.
rozwalili system.
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Hebenito, pięć złotych.
Ech.
Jarku ja.
D J W.
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Fazini, pięć złotych. Jesteś nieudacznikiem, masz dwie lewe ręce. Próby podjęcia pracy boleśnie cię zweryfikowały. Nic nie potrafisz, nic nie potrafisz.
Gdyby Boberek!
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Boberek, pięć złotych.
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Szwecjano, pięć złotych. Jarku, nie myślałeś kiedyś, żeby się oświadczyć Iwonce? My twoi widzowie złożymy się na pierścionek.
Szwecjano, ale skąd ty wiesz jaki...
Kukliczek i Nice Dogs.
Szwecjano, ale skąd ty wiesz, jaki my tam mamy tu układ?
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Szwecjano, pięć złotych.
<laughs> Właśnie będę wiózł.
Jarku, podobno twoja mama nie ma na czekoladę, więc tutaj wysyłam dla niej małą kwotę.
<laughs> Ale to nie jest kanał przekaźnikowy.
Proszę przekazać czekoladę od widzów.
Ja powtarzam jeszcze raz, to nie jest kanał przekaźnikowy. Witam Złośnika z Białego!
Naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek.
Złośnik z Białego, dziesięć złotych.
Cwaniak trzydzieści.
Szwecjano, pięć złotych. Temat rapowania. Jarku, dokończ wers Rafalek i Łukasz, nie wiem czego szukasz, ale co było dalej?
No właśnie, co było dalej? <laughs> Szwecjano. Kurde, no teraz... Nie wiem, co było dalej. Jeszcze, jeszcze nie, nie myślałem nad tym, co było dalej.
Pan daje piątaka, cwaniak trzydzieści.
Szwecjano, pięć złotych. Jarku, ile hajsu wydałeś we Włoszech łącznie? I gdzie planujesz następne wyprawę?
Już.
Coraz mniej widzów i wpłat, a plany widzę masz spore.
Z...
Pozdrawiam ze Szwecji.
Wszystko zo... O, ze Szwecji, Szwecjano. No to bardzo ci dziękuję za piątkę. Już mówiłem, że nie liczyłem jeszcze dokładnie, ile wydałem. Eee, plany są wysokie, ale niekoniecznie muszą się udać. Co innego planować, a co innego to zrealizować, wiesz, nie? Także zawsze zostanie Polska. Jeżdżenie Oktawią. Już!
Szwecjano, pięć złotych.
Dziękuję, Szwecjano.
Jak byłeś we Włoszech, to odwiedziłeś Firenze.
Tak jest.
Jest tam ogród Boboli.
Nie byłem w ogrodzie.
Pozdrawiam ze Szwecji i zapraszam na Zuberka zero. Pozdrawiam Białystok Suwałki.
Czemu? Dziękuję ślicznie, Szwecjano. Czemu ty mnie nie, nie zapraszał, jak ja byłem w Szwecji? Bardzo ci dziękuję za piątaka.